Czy wiedzieliście, że w waszym ciele mogą rozwijać się całe kolonie bakterii w miejscach, o których rzadko myślicie? Nie chodzi o dłonie, które myjemy po każdym powrocie z miasta, ani o twarz, na którą codziennie nakładamy krem. Mówię o małych zakamarkach naszego ciała, które tak łatwo pomijamy. A to właśnie one, zaniedbane, mogą powoli odbierać nam energię, zdrowie i skracać lata życia. Napisz w komentarzach, skąd oglądasz ten film. Często spotykam osoby starsze, które zapewniają mnie, że dbają o siebie najlepiej, jak potrafią. Pan Jan z Krakowa mówi: pani doktor, ja codziennie biorę prysznic, jem domowe jedzenie, chodzę na spacery, a mimo to czuję się coraz bardziej zmęczony. Pani Ewa z Gdańska narzekała na ciągłe osłabienie, choć według niej robiła wszystko jak trzeba. Kiedy zaczynamy w gabinecie przyglądać się szczegółom, bardzo często okazuje się, że źródło problemów tkwi w drobiazgach, których nikt nas nie uczył. Pierwszą z takich stref jest pępek. Ten niewielki ślad po naszym pierwszym połączeniu z matką w czasie ciąży. Symbolicznie to miejsce, przez które otrzymywaliśmy życie, tlen i pokarm. A jednocześnie to właśnie pępek jest jednym z najbardziej zaniedbanych zakamarków ludzkiego ciała. Pamiętam, jak zapytałam kiedyś grupę pacjentów podczas warsztatów w Warszawie, kto z was regularnie myje pępek? Większość spojrzała na mnie zdziwiona, a kilka osób zaśmiało się nerwowo. Pani doktor, nigdy nawet o tym nie pomyślałem. To bardzo typowe. Myślimy, że to tylko mała blizna, która nie ma żadnego znaczenia. Tymczasem badania pokazują, że w pępku może rozwijać się kilkadziesiąt, a nawet ponad sto różnych gatunków bakterii. To swoisty mikroświat, do którego trafiają resztki potu, włókna ubrań, złuszczony naskórek czy niewypłukane resztki mydła. Dlaczego to takie ważne? Bo te kolonie bakterii, jeśli rosną bez kontroli, zaczynają produkować toksyny. Nasz organizm reaguje wtedy cichym, przewlekłym stanem zapalnym. To nie daje od razu objawów takich jak gorączka, ale skutkuje chronicznym zmęczeniem, bólem stawów, gorszą odpornością. U wielu moich pacjentów, którzy zgłaszali się z niewyjaśnioną utratą sił, odkrywaliśmy, że właśnie zaniedbany pępek był jednym z punktów zapalnych. Na szczęście rozwiązanie jest proste. Wystarczy codziennie, najlepiej podczas kąpieli, wziąć wacik albo patyczek kosmetyczny, zwilżyć go letnią wodą z delikatnym mydłem i oczyścić pępek ruchami okrężnymi. Później koniecznie należy dokładnie osuszyć to miejsce, bo wilgoć jest największym sprzymierzeńcem bakterii. Cała procedura zajmuje mniej niż minutę, a potrafi uchronić przed miesiącami niewytłumaczalnego osłabienia. Kiedy uczę moich pacjentów tej rutyny, często mówię im: pępek to twoja pierwsza więź z życiem, dbając o niego, dbasz o swoje korzenie. Wielu z nich uśmiecha się wtedy i zaczyna traktować tę codzienną czynność nie jako obowiązek, ale jako mały rytuał wdzięczności wobec własnego ciała. Drugą newralgiczną strefą są okolice za uszami. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że to błahostka. W końcu każdy z nas myje uszy.
Ale czy rzeczywiście pamiętamy o tej niewielkiej fałdzie skóry tuż za małżowiną, tam, gdzie ucho styka się z głową? To miejsce, zwłaszcza u osób starszych, bardzo często bywa pomijane. Tam gromadzi się sebum, czyli naturalny tłuszcz skóry, złuszczony naskórek, kurz i bakterie. Jeśli nie dbamy o ten zakamarek, może on stać się ogniskiem przewlekłego stanu zapalnego. Spotkałam pacjentów, którzy od lat zmagali się z uporczywymi bólami głowy czy zawrotami, a po szczegółowych badaniach okazywało się, że powodem był właśnie przewlekły stan zapalny skóry za uchem. Podczas kąpieli warto użyć miękkiej gąbki lub myjki z delikatnym mydłem i dokładnie, ale łagodnie przemyć skórę za uszami. A potem obowiązkowo dobrze osuszyć ręcznikiem. Osoby z dłuższymi włosami powinny dodatkowo pamiętać, aby odgarniać kosmyki i pozwolić temu miejscu wyschnąć na powietrzu. Ale jest w tym coś jeszcze głębszego. Zaniedbując takie detale, nieświadomie wysyłamy sobie sygnał: to już nie ma znaczenia, nie jestem wart troski. A to właśnie od takich małych gestów zaczyna się proces rezygnacji: mniej ruchu, mniej spotkań z ludźmi, coraz więcej zamknięcia w sobie. Dlatego zawsze podkreślam, że higiena nie jest tylko kwestią czystości. To codzienny akt szacunku wobec siebie. Te dwa miejsca, pępek i okolice za uszami, mogą wydawać się drobiazgami. Ale to właśnie one potrafią zadecydować, czy będziemy czuć się pełni energii, czy też będziemy zmagać się z przewlekłym osłabieniem. Ich pielęgnacja zajmuje mniej niż minutę dziennie, a wpływ na zdrowie i samopoczucie może być ogromny. Kiedy pytam moich pacjentów, jak dbają o higienę, prawie wszyscy odpowiadają: oczywiście, pani doktor, codziennie się myję, używam dezodorantu, wszystko jest w porządku. Ale czy na pewno? Pachy to nie tylko kwestia zapachu czy estetyki. To strategiczne miejsce dla odporności, krążenia i naszej witalności. I tu właśnie wielu z nas popełnia błędy, które mogą odbijać się na całym organizmie. Pachy to bowiem nie tylko obszar skóry, gdzie gromadzi się pot i wydzielina gruczołów. To także sieć węzłów chłonnych, swoistych filtrów organizmu. Te niewielkie struktury pełnią funkcję obrońców, zatrzymując bakterie, toksyny i inne szkodliwe cząsteczki, zanim dostaną się dalej do naszego krwiobiegu. Wyobraźmy sobie je jak posterunki strażnicze, które nieustannie pilnują, by wrogowie nie przedostali się za linię obrony. Problem w tym, że pachy mają specyficzne warunki. Są ciepłe, wilgotne, często zakryte ciasnym ubraniem. To środowisko idealne dla namnażania bakterii. Kiedy zaniedbamy higienę tej okolicy albo stosujemy wyłącznie silne antyperspiranty, które blokują naturalne wydzielanie potu, nasz układ limfatyczny zaczyna być przeciążony. A to przeciążenie nie daje o sobie znać od razu, najpierw pojawia się niewytłumaczalne zmęczenie, podatność na przeziębienia, drobne bóle stawów. Dopiero z czasem uderza w całe zdrowie.
Pamiętam pana Andrzeja z Poznania, siedemdziesięciodwuletniego emeryta, który skarżył się na ciągłe osłabienie i brak chęci do czegokolwiek. Twierdził, że w tak to już jest na starość. Ale podczas badania zauważyłam, że jego węzły chłonne w pachach były powiększone i bolesne. Okazało się, że od lat stosował mocny antyperspirant i nigdy dokładnie nie osuszał pach po kąpieli. Wilgoć i bakterie robiły swoje. Wystarczyła zmiana codziennej rutyny, delikatne mydło, masaż podczas kąpieli, dokładne osuszanie i po dwóch miesiącach pan Andrzej wrócił do mnie z uśmiechem. Pani doktor, mam energię, jakbym znów miał pięćdziesiąt lat. Dlaczego tak się dzieje? Bo pielęgnacja pach to nie tylko estetyka, ale wsparcie dla układu odpornościowego. Jeśli węzły chłonne są zbyt obciążone, cały organizm staje się mniej odporny. To trochę jak z oczyszczalnią ścieków, jeśli jest zbyt wiele zanieczyszczeń, system nie nadąża i zaczyna się awaria. Jak zatem prawidłowo dbać o pachy? Po pierwsze, codzienna higiena. Podczas prysznica warto poświęcić choć pół minuty na delikatny masaż pach mydłem o neutralnym pH. To nie tylko oczyszcza skórę, ale także wspomaga krążenie limfy, pomagając organizmowi pozbywać się toksyn. Po drugie, dokładne osuszanie. Wilgoć, która pozostaje w fałdach skóry, to wymarzona pożywka dla bakterii i grzybów. Po trzecie, rozsądny wybór dezodorantu. Lepiej unikać tych, które całkowicie blokują wydzielanie potu. Pot to naturalny mechanizm oczyszczania ciała, a my nie powinniśmy go całkowicie wyłączać. Warto sięgnąć po łagodniejsze, naturalne preparaty, które neutralizują zapach, ale pozwalają skórze oddychać. Jest też aspekt psychologiczny. Nieprzyjemny zapach potu, nawet jeśli go nie zauważamy, często jest odczuwany przez innych. Wielu moich pacjentów starszych przyznaje, że z tego powodu zaczynali unikać spotkań rodzinnych, przestawali chodzić na zajęcia sportowe czy spotykać się z przyjaciółmi. A izolacja społeczna to jeden z najgroźniejszych czynników przyspieszających starzenie, prowadzi do obniżonego nastroju, depresji, pogorszenia pamięci, a w konsekwencji nawet skrócenia życia. Higiena pach to więc nie tylko ochrona zdrowia fizycznego, ale też brama do życia społecznego i emocjonalnego. Bo kiedy czujemy się świeżo, pewnie, bez obawy o wstyd czy skrępowanie, łatwiej nam wyjść z domu, spotkać się z bliskimi, śmiać się, cieszyć codziennością. Właśnie dlatego zawsze powtarzam pacjentom, dbając o swoje pachy, nie tylko wspierasz układ odpornościowy, ale też odzyskujesz pewność siebie i radość życia. To zaledwie minuta dziennie, a zmienia tak wiele. Pachwiny i stopy, dwie części ciała, które decydują o naszej niezależności, a które tak łatwo pomijamy w codziennej higienie. Dla wielu osób starszych ich pielęgnacja staje się wyzwaniem.
Z wiekiem coraz trudniej schylić się, by dokładnie umyć i osuszyć stopy, a z kolei okolice pachwin bywają traktowane z zażenowaniem czy wstydem. A przecież to właśnie te miejsca potrafią przesądzić o tym, czy będziemy cieszyć się swobodą ruchu i samodzielnością, czy też z czasem zaczniemy coraz bardziej ograniczać swoje życie. Pachwina to obszar, gdzie spotykają się górna i dolna część ciała. Znajdują się tam nie tylko mięśnie i naczynia krwionośne, ale też węzły chłonne, małe filtry, które codziennie bronią nas przed infekcjami. Jednak z wiekiem skóra w pachwinach tworzy coraz głębsze fałdy, w których gromadzi się wilgoć, pot i resztki naskórka. To idealne środowisko dla rozwoju bakterii i grzybów. Często pacjenci zgłaszają się do mnie z uporczywym swędzeniem lub pieczeniem właśnie w tej okolicy. Pani doktor, to tylko drobiazg, ale nie daje mi spokoju, mówił pan Tadeusz z Lublina, lat siedemdziesiąt sześć. Tymczasem taki drobiazg może mieć ogromne konsekwencje. Kiedy pojawia się ból czy dyskomfort w pachwinach, zaczynamy nieświadomie zmieniać sposób chodzenia, a to prowadzi do obciążenia kręgosłupa, bioder i kolan. Widziałam pacjentów, którzy przez jedną, nieleczoną infekcję w pachwinie ograniczyli aktywność fizyczną niemal o połowę. A brak ruchu oznacza szybszą utratę mięśni, większe ryzyko upadków i coraz większą zależność od innych. Dlatego tak ważna jest codzienna pielęgnacja pachwin. Podczas kąpieli należy używać łagodnego mydła o zrównoważonym P H, które nie podrażnia skóry. Trzeba delikatnie, ale dokładnie oczyścić wszystkie fałdy, a potem to absolutnie kluczowe starannie je osuszyć. Najlepiej przeznaczyć do tego osobny, czysty ręcznik. A jeśli ktoś ma tendencję do nadmiernej potliwości, warto stosować naturalny talk o działaniu przeciwgrzybiczym. To drobny nawyk, który potrafi uchronić przed poważnymi problemami z poruszaniem się. Przejdźmy teraz do stóp, fundamentu naszej niezależności. To one niosą nas przez całe życie, pozwalają iść do sklepu, odwiedzić rodzinę, wyjść na spacer. A jednak u osób starszych stopy należą do najbardziej zaniedbanych części ciała. Zbyt gruba skóra na piętach, pęknięcia, nieprawidłowo obcięte paznokcie, wilgoć między palcami to wszystko stwarza idealne warunki dla rozwoju infekcji. Niektórzy pacjenci mówią, pani doktor, przecież problemy ze stopami to normalna część starzenia się. A ja odpowiadam, nie, to nie jest nieuniknione. Wiele problemów pojawia się nie dlatego, że stopy się starzeją, ale dlatego, że się nimi nie zajmujemy. Wilgoć między palcami prowadzi do grzybicy, a nieleczona grzybica może przedostać się do krwi i powodować poważne infekcje, zwłaszcza u osób z cukrzycą czy osłabionym krążeniem. Pamiętam panią Marię z Wrocławia, która przyszła do mnie zawstydzona, bo od miesięcy zmagała się z nieprzyjemnym zapachem stóp. Zaczęła unikać spotkań rodzinnych, przestała chodzić do kościoła i na spacery, bo obawiała się, że inni coś zauważą.
Wystarczyło wprowadzić prostą rutynę: codzienne mycie stóp w letniej wodzie, dokładne osuszanie, zwłaszcza między palcami, stosowanie kremu na pięty i właściwe obcinanie paznokci. Po kilku tygodniach problem zniknął, a pani Maria odzyskała pewność siebie i radość ze spotkań z wnukami. Pielęgnacja stóp to nie luksus, ale konieczność. Należy pamiętać, by paznokcie obcinać prosto, nigdy zbyt krótko, aby uniknąć wrastania. Skóra powinna być regularnie nawilżana, ale kremu nie nakładamy między palce, by nie tworzyć dodatkowej wilgoci. A jeśli ktoś ma problemy z krążeniem albo cukrzycę, warto powierzyć pielęgnację paznokci podologowi, to może zapobiec poważnym powikłaniom. W polskiej tradycji mówi się często, trzeba twardo stąpać po ziemi. Ale żeby móc twardo stąpać, nasze stopy muszą być zdrowe i zadbane. Bo to one są podstawą naszej niezależności. Kiedy zaczynają boleć, kiedy odmawiają posłuszeństwa, całe życie staje się trudniejsze. Pachwiny i stopy to nie są małe szczegóły. To właśnie one decydują o tym, czy zachowamy sprawność i samodzielność. Codzienna pielęgnacja tych miejsc to inwestycja w przyszłość, w to, byśmy jak najdłużej mogli sami robić zakupy, wychodzić na spacery, podróżować i spotykać się z rodziną. A przecież o to w starości chodzi najbardziej, o zachowanie wolności i radości życia. Kiedy przechodzimy przez wszystkie pięć obszarów ciała: pępek, okolice za uszami, pachy, pachwiny i stopy, nagle okazuje się, że nie mówimy o kosmetyce czy błahych szczegółach. Mówimy o kluczowych filarach zdrowia i samodzielności. To w tych niepozornych miejscach czają się cisi wrogowie, bakterie, grzyby i przewlekły stan zapalny, który z dnia na dzień odbiera nam energię, siłę i chęć do życia. Wielu moich pacjentów początkowo podchodzi z niedowierzaniem, kiedy tłumaczę im, jak ważne jest codzienne czyszczenie pępka czy dokładne osuszanie skóry za uszami. Pani doktor, czy to naprawdę ma takie znaczenie? Pytają. A potem wracają po kilku tygodniach i mówią, czuję się lżejszy, mam więcej sił, znów chce mi się wyjść na spacer. To właśnie pokazuje, że czasem to, co najmniejsze, przynosi największe efekty. Zauważyłam też pewną prawidłowość. Osoby, które zaczynają bardziej świadomie dbać o te zaniedbywane zakamarki, często zmieniają także inne nawyki. Pan Roman z Białegostoku, kiedy nauczył się codziennie masować pachy podczas kąpieli, zrozumiał, że może wprowadzić też krótkie ćwiczenia oddechowe przed snem. Pani Krystyna z Katowic, która zaczęła stosować talk w pachwinach, postanowiła wprowadzić lekkie spacery po obiedzie. Małe kroki pociągają za sobą kolejne, jak kamyczki w strumieniu, które uruchamiają falę zmian. Ale dlaczego te miejsca są tak ważne? Bo wszystkie pięć stref to punkty strategiczne. Pępek schowany, ciepły zakamarek, w którym powstaje mikroświat bakterii.
Okolice za uszami połączone z układem limfatycznym, a więc wpływające na odporność. Pachy węzły chłonne, które filtrują toksyny. Pachwiny centrum krążenia i mobilności. Stopy fundament naszej niezależności. Jeśli któreś z tych miejsc zostaje zaniedbane, zaczyna się efekt domina. Widziałam to setki razy. Pacjent z nieleczoną grzybicą stóp zaczyna unikać dłuższych spacerów, przez co traci masę mięśniową i ma większe ryzyko upadku. Ktoś z przewlekłym stanem zapalnym w pachwinach zmienia sposób chodzenia, co prowadzi do bólu pleców i kolan. Ktoś inny przez nieprzyjemny zapach spod pach rezygnuje z kontaktów towarzyskich i powoli zamyka się w czterech ścianach. Wszystko zaczyna się od drobiazgów, a kończy na poważnych ograniczeniach. I odwrotnie, kiedy zaczynamy świadomie troszczyć się o te strefy, otwierają się przed nami drzwi do zupełnie innej jakości życia. Nagle mamy więcej energii, lepszą odporność, a także więcej chęci do bycia z innymi. To nie jest tylko kwestia biologii, ale także psychiki. Człowiek, który czuje się czysty, zadbany i świeży, patrzy w lustro z większą pewnością siebie i śmiałością wychodzi do ludzi. Chciałabym, abyście spojrzeli na higienę nie jak na przykry obowiązek, ale jak na codzienny rytuał miłości do samego siebie. Bo przecież każdy z tych gestów to znak. Moje ciało się liczy, ja się liczę, moje życie wciąż jest warte troski. Takie drobne komunikaty, powtarzane każdego dnia, mają ogromną moc. Budują w nas poczucie wartości i siłę, by walczyć o każdy kolejny dzień pełen aktywności. W Polsce często mówimy, diabeł tkwi w szczegółach. I rzeczywiście to właśnie te szczegóły, osuszenie stóp, przemycie pępka, umycie skóry za uchem decydują, czy starość będzie czasem ograniczeń, czy czasem wolności. Nie chodzi o drogie leki ani skomplikowane zabiegi. Chodzi o systematyczność i uważność. To, co codzienne i proste, ma największą moc. Dlatego zachęcam Was, zatrzymajcie się dziś wieczorem, kiedy będziecie brać kąpiel czy prysznic. Poświęćcie dosłownie kilka minut na świadomą pielęgnację tych pięciu miejsc. To inwestycja, która zwróci się stokrotnie w sile mięśni, odporności, w pogodzie ducha i w radości ze spotkań z bliskimi. Bo zdrowie nie składa się z wielkich wydarzeń, ale z drobnych, codziennych decyzji. Kiedy już omówiliśmy wszystkie pięć kluczowych obszarów pępek, okolice za uszami, pachy, pachwiny i stopy, chciałabym, abyście zatrzymali się na chwilę i zadali sobie pytanie, czy to naprawdę są tylko małe sprawy higieniczne? A może coś znacznie więcej? W mojej praktyce lekarskiej widziałam setki, a może i tysiące starszych osób, które cię z powodu przewlekłego zmęczenia, nawracających infekcji czy utraty chęci do życia. I widziałam też, jak ogromną różnicę potrafiły wnieść drobne zmiany w codziennej rutynie. To nie były skomplikowane terapie, nie były to też drogie leki z apteki. To była konsekwencja. Kilkadziesiąt sekund każdego dnia poświęconych na coś, co wydaje się błahe, a w rzeczywistości staje się fundamentem zdrowia.
Pamiętam pana Henryka z Torunia, który przez długie miesiące czuł się tak osłabiony, że przestał chodzić na spotkania ze znajomymi z dawnej pracy. Kiedy zaczęliśmy rozmawiać, okazało się, że miał uporczywe problemy ze stopami, grzybice i bolesne pęknięcia skóry. Wstydził się o tym mówić, ale kiedy wdrożyliśmy prostą pielęgnację, odzyskał sprawność i znów wyszedł do ludzi. Powiedział mi wtedy, pani doktor, poczułem, że jeszcze mam w sobie życie. Innym razem trafiła do mnie pani Zofia z Rzeszowa. Skarżyła się na przewlekłe bóle głowy i zawroty. Wielu lekarzy podejrzewało problemy neurologiczne albo krążeniowe. A prawdziwym źródłem kłopotu okazało się zaniedbane miejsce za uszami, gdzie od miesięcy rozwijał się stan zapalny. Po kilku tygodniach systematycznej pielęgnacji dolegliwości ustąpiły. Pani Zofia ze wzruszeniem powiedziała, kto by pomyślał, że coś takiego może zmienić całe moje życie. Takich historii jest mnóstwo. I każda z nich przypomina mi, że starzenie się nie musi oznaczać rezygnacji. Wręcz przeciwnie, może być etapem, w którym uczymy się większej uważności, szacunku do siebie i doceniania prostych rzeczy. Chciałabym, abyście spojrzeli na dbanie o ciało jak na codzienny akt miłości własnej. To nie jest próżność. To nie jest tylko kwestia wyglądu. To jest troska o to, byście mogli długo cieszyć się niezależnością, byście mogli sami zrobić zakupy na bazarze w Łodzi, pójść na spacer po bulwarach wiślanych w Warszawie, czy odwiedzić wnuki w Sopocie. Nigdy nie jest za późno, by zacząć. Nieważne, czy macie sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, a może osiemdziesiąt lat. Nieważne, czy do tej pory nie zwracaliście uwagi na pępek, pachy czy stopy. Najważniejsze jest to, co zrobicie od dziś. Bo każdy nowy dzień to szansa na odzyskanie sił, odporności i radości życia. Wyobraźcie sobie siebie za kilka lat. Idziecie pewnym krokiem przez rynek w Krakowie, uśmiechacie się do znajomych, siadacie przy stole pełnym pierogów i barszczu czerwonego, rozmawiacie z rodziną. Czujecie się lekko, zdrowo, pełni energii. Ten obraz nie jest marzeniem, on zależy od waszych codziennych nawyków, od tych minut, które dziś poświęcicie na troskę o swoje ciało. Chciałabym, abyście pamiętali jedno zdanie. Zdrowe starzenie to nie kwestia szczęścia ani genów, ale konsekwencji w dbaniu o szczegóły. To codzienne decyzje, które budują waszą przyszłość. Dlatego dziś zachęcam was, kiedy wieczorem będziecie brać prysznic czy szykować się do snu, przypomnijcie sobie moje słowa. Poświęćcie chwilę na pępek, na pachy, na stopy. To nie są drobiazgi. To są cegiełki, z których budujecie dom waszej niezależności i długowieczności. A kiedy jutro rano spojrzycie w lustro, powiedzcie sobie, moje życie ma wartość. Moje ciało zasługuje na troskę. Jeszcze tyle dobrego mnie czeka. Bo to jest właśnie klucz do pięknej starości, świadomość, że każdy dzień, każdy gest opieki nad sobą przybliża was do życia pełnego siły, godności i radości.